Wyschniętą farbę,
Tak.
zrobią nam się grudy. Ta farba, która jest nakładana świeżo, zacznie nam rozpuszczać farbę, którą mamy pod spodem i powierzchnia będzie wyglądała mało ciekawie. Ja pozwolę sobie tu przypomnieć modelarzom taką zasadę, która pozwoli oszczędzać nam rozpuszczalnik. Lepiej zużywać te jednorazowe ręczniki. Nadmiar farby przed umyciem pędzla wycieramy do sucha bez mała w taki ręcznik.
I dopiero później rozpuszczalnikiem, tak?
Jest prawie suchy, tak. I dopiero później tak, kilkakrotnie uderzając o dno, tylko żeby nie uszkodzić włosia.
Minimalnie. I pędzel już jest... Aha.
I kiedy już tak, pędzel nie oddaje na ściance, sobie to w ten sposób sprawdzamy, czy pędzel nie oddaje koloru.
I pędzel już jest czysty.
I kiedy już widzimy, że nie oddaje, wycieramy go już do końca, do sucha w ręcznik.
Do sucha. Mhm.
Dobrze zakonserwować jest również włosie odrobiną wody z mydłem lub po prostu delikatnie naślinić. Wtedy on się będzie tak wykonać.
Zaraz po malowaniu trzeba taką czynność wykonać. Słuchaj, Maciek, jeszcze jedna sprawa. Oczywiście ta farba jest przykładowa, tylko żeby dobrze było ją widać na tym szarym kadłubie, ale jeżeli już właściwą farbą malujemy, jeżeli ona ma kilka odcieni, to którą farbę najpierw położyć na kadłub, którą farbę najpierw położyć na model?
Na każdy model kładziemy najpierw, zaczynamy malowanie farbami najjaśniejszymi. Oczywiście, chyba że są to bardzo drobne detale, jakieś białe, no to wtedy nie będziemy tam od jakichś linii obrysowych zaczynali, ale jeżeli model składał się z kilku elementów, na przykład malowanie amerykańskie z okresu II wojny z samolotów używanymi nad morzem, gdzie spód był biały, więc zaczynamy od malowania spodu. Boki były stalowo-szare i prawie granatowa góra, więc kolejność jest taka, że odwracamy samolot brzuchem do góry, malujemy kolorem białym. Oczywiście po wyschnięciu malujemy kolor ciemniejszy, kolejny stalowy i na sam koniec ten najciemniejszy kolor granatowy.
Malując kabinę, musicie zastosować prosty trik. Powierzchnie, które mają być przezroczyste, zaklejacie taką taśmą jak ta, przy czym tniecie ją ostrym nożem, takim jak ten. Poprzednio używałem skalpeli, ale czasami bardzo trudno dostać jest ostrza do skalpeli i z kolei takie ostrza są dostępne prawie w każdym sklepie żelaznym. Po czym w momencie, kiedy macie kabinę już oklejoną, malujecie najpierw kolorem podstawowym, czyli takim, w jakim były malowane wnętrza samolotów. Tutaj jest to jasno-szary. Następnie bez zdejmowania taśmy malujecie kolorem zewnętrznym, zielonym i w momencie, kiedy ta kabina ląduje na modelu, Nie widać jest, że malowanie kolorem jasno-szarym zostało zrobione od zewnątrz. W momencie, kiedy model jest prawie gotowy, prawie skończony, gdy należy na niego nałożyć kalkomanię, należy zastosować takie pochewki, które w momencie, kiedy będziecie go brali w dłonie, będziecie dotykali pomalowanych powierzchni, nie zostawicie śladów.
Mam nadzieję, że jesteście coraz bliżej wykonania własnego, perfekcyjnego modelu. A jeżeli już go zrobicie, sfotografujcie go. Czekamy na Wasze listy i fotografie Waszych modeli. Przysyłajcie je do nas. Dziś to już wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnego magazynu Plastikowy Hit. Do zobaczenia.